Dzień dobry Państwu, Gabriel Dors, starosta powiatu zawierciańskiego. Drodzy Państwo, często możemy słyszeć, widzieć takie sprawy, że teraz obecnie za rządu Prawa i Sprawiedliwości samorządom żyje się gorzej, że uszczuplono dochody. Chcę zadać kłam takim stwierdzeniom i drodzy Państwo, żeby nie było tak, że to są moje wymysły, przedstawię Państwu słowa byłego prezydenta Zawiercia, pana Witolda Grima, który jest związany z Platformą, był radny Platformy. I te słowa padły na sesji w dwudziestym pierwszym roku i Państwu je przedstawię.
Uważam, że to jest zasadne i mogę tylko tyle powiedzieć, że no, rząd jest bardzo hojny, przekazując gminom tyle środków w ramach tego programu przebudowy dróg. Myślę, że należy z tego korzystać, bo rzadko, rzadko się tak działo. Jak ja pamiętam, a samorząd, samorządowcem jestem od kilkunastu lat, żeby rząd był tak hojny i tyle inwestował w drogi powiatowe i, i również oczywiście w mieście. Dziękuję bardzo.
Były prezydent mówi, że rząd jest hojny, przekazując środki dla samorządów. Te środki nie tylko z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, ale również z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych czy Inwestycji Strategicznych Polski Ład zostały wykorzystywane przez małe samorządy, małe gminy i powiaty ziemskie. Powiaty ziemskie są ubogie, nie mają kreatywnych dochodów własnych. Już to kiedyś stwierdziłem, że jest to takie swoiste zarządzanie biedą. Bez tych funduszy, bez tych środków nie wyremontowalibyśmy kilometry naszych dróg, chodników, nie zabezpieczylibyśmy naszych mieszkańców po to, aby na naszych drogach jeździło się bezpiecznie. Ktoś może powiedzieć, że to ciągle mało. Oczywiście, mamy pięćset pięćdziesiąt kilometrów dróg. Wyremontowanie ich i doprowadzenie do stanu takiego, aby wszyscy byli zadowoleni, to jest trzydzieści lat. trzydzieści lat ciągłego remontu, naprawy. Wtedy by nasze drogi były w miarę poprawnym stanie. Ale jeszcze raz podkreślam, bez tych funduszy nie moglibyśmy zrobić nic. Prawie osiemdziesiąt milionów pozyskanych środków w tej kadencji. To są kilometry naszych dróg.